Buonasera, buonasera amici sportivi, kłaniamy się przed wami nisko. Marcin Nowomiejski razem ze mną w przerwie meczu Juventus-Sassuolo, w zasadzie Sassuolo-Juventus są Filip Slim Kotowicz, cześć Filip.
Cześć wszystkim.
Oraz Łukasz, za chwilę będzie musiał to powiedzieć, Pumex Hysa. <laughs>
Czółko wszystkim, czółko, uszanowanie.
Wiesz, że już pyta- padają pytania w komentarzach.
Wiem.
Magda Orszulik, kłaniamy się Magda, co powie Pumex? Pumeksie, bo nie zanotowałem, kto strzelił gola i kto asystował przy drugim. Gdybyś mógł nam tak troszeczkę w przerwie przybliżyć, a my witamy widzów i zapraszamy do dyskusji.
Taki jeden francuski pomocnik, który przebojem wdarł się do, do kadry Juventusu i siedzi tam po dziś dzień, niestety dla kibiców i niestety dla mnie.
I to nie jest Zidane.
Zastanawiam się, tak i to nie jest Zidane, zastanawiam się, kto kogo bardziej nie lubi, czy, czy ja Rabiot, czy Rabiot mnie, bo jak to jest, że wystarczył krótki tweet krytykujący Rabiot w trakcie meczu i okazuje się, że Francuz sobie pomyślał, te, Tak, synku, to nie będzie, tak nie będzie.
To, to nie będziemy rozmawiać.
Ale słuchaj, to przynajmniej wiesz, że Rabiot i jego otoczenie obserwuje twojego Twittera.
Zaczynamy grać i, i proszę bardzo.
Także no.
Aż tak, aż tak dobrze chyba nie jest, ale, no ale widzicie, no, tak jak śmieję się, że muszę zacząć wystawiać faktury Juventusowi, bo krytyka równa się gol, krytyka równa się asysta, więc być może w ten sposób się dorobię, kto wie.
Tak jest, tak jest. No dobrze. Slimie, twoje wrażenia po pierwszej połowie, a my za chwilę zerkamy na czat, w zasadzie cały czas zerkamy na czat, ale zobaczymy, jak wy odbieracie tę, te pierwsze czterdzieści pięć minut. Slimie?
Powiem tak, wygrywa drużyna, która gra gorzej, zdecydowanie, bo pierwsze, pierwsze minuty, pierwsze minuty meczu w wykonaniu Juventusu były, były tragiczne. Są dwie bramki, rzeczywiście bohater Rabiot, który najpierw przez jego błąd tak naprawdę Bonucci musiał wykosić przeciwnika i był rzut karny.
Tak.
Później jest bramka i później jest asysta Rabiot, więc to jest na plus, natomiast to jest takie zdziwienie w ogóle u mnie. Natomiast sama drużyna nie gra jakiegoś porywającego futbolu i moim zdaniem w tym meczu może się jeszcze wszystko zdarzyć, wiedząc, że, że Juventus jak zwykle drugiej połowy nie zagra identycznej jak, jak ta. Najjaśniejszym punktem dla mnie jest mimo wszystko Gianluigi Buffon, który wprowadza spokój do obrony.
Mhm.
Można powiedzieć, że spokój do obrony, ale przede wszystkim sam jest pewny w bramce.
W porządku. No ja przyglądam się dwóm zawodnikom, zaraz wam powiem którym, ale najpierw chciałbym pozdrowić serdecznie naszego widza Dam Dam Dam, bo gdzieś tam pod którymś z przeglądów prasy zorientowałem się, że to jest kibic Sassuolo, w związku z tym wierzy w swoich. Pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. No nie jest powiedziane, słuchaj, że Sassuolo jeszcze tego nie wyrówna. Ja dzisiaj, uwaga, jestem względnie zadowolony z Dejana Kulusevskiego za to, jak się angażuje i w obronie kilka miał dwie czy trzy interwencje. I De Ligt mi się podoba, to muszę wam powiedzieć, parę sytuacji obronił, natomiast zgadzam się, zresztą gdzieś mi mignął komentarz naszego kolegi Piotrka Fili na, na czacie, że presji zero i rzeczywiście do momentu strzału Rabiot, który niczego sobie, nie powiem, z lewej nogi, miałem absolutną satysfakcję, że Pumex jest dzisiaj na live'ie, to, to niewiele się działo, umówmy się. No, to, to Sassuolo cisnęło i gdyby było bardziej skuteczne i gdyby oczywiście, bawiąc się w gdybologię, Buffon nie wybronił rzutu karnego, który uważam, że był po prostu paskudnie słabo strzelony. No to prawie, prawie w środek bramki, no wiecie, no, to nie był majstersztyk.
No ale to nie było przebicie Franka Kessiego w, z meczu Juve Milan.
To tak, to nie było, to nie było.
No nie.
Wiesz, w ogóle jak, jak zacząłeś mówić, że ja wam dzisiaj powiem, to już myślałem, że to będzie wielki coming out Nowomiejskiego, który wszemi wobec ogłasza, że jest kibicem Romy, a tu, a tu tylko i wyłącznie a propos meczu.
No. Nie, nie, nie.
Natomiast jeszcze a pro...
Ale dzisiaj znalazłem, dzisiaj znalazłem fajną czapeczkę Romy, ale nie, nie, nie wchódźmy na ten grunt, nie wchódźmy na ten grunt.
Natomiast co jeszcze chciałem dodać, że ja tego dzisiejszego meczu kompletnie nie rozumiem, to znaczy nie rozumiem jego przebiegu.
Mhm.
Bo Juventus wygląda długimi momentami, praktycznie przez całą pierwszą połowę, tak jakby grał no naprawdę z Barceloną i to z tą Barceloną najlepszych swoich lat Pepa Guardioli. Posiadanie piłki powyżej sześćdziesiąt procent na korzyść Sassuolo i nie jest to takie posiadanie piłki, jakie prezentuje w tym sezonie Juventus, czyli, czyli jałowe, nic nie wnoszące do meczu, tylko jest to posiadanie piłki, które naprawdę przekłada się na stworzone sytuacje przez Sassuolo, a tymczasem po stronie Sassuolo jest zero, a po stronie Juventusu jest dwa.
Mhm.
Nie rozumiem tego meczu. Chciałbym każdego meczu nie rozumieć w ten sposób w tym sezonie, ale niestety tak dobrze nie było.
Jasne. Padł komentarz.
Pozdro.
Pozdro, pozdro, tak. Padł komentarz, tylko oczywiście nie znajdę, bo szybko. A jest, jest, nowy T J. Gigi w takiej formie powinien być numer jeden w przyszłym sezonie. Prawdopodobnie, ale nie w Juventusie, drogi kolego, z uwagi na to, że jak pewnie, pewnie już też wiesz, Gigi odchodzi z Juventusu. Piszecie dużo dobrych słów pod adresem Buffona. Krzysztof Witek no nie zgadza się absolutnie ze mną, widać, bo mówi, pisze, że kopie się po czole, wygląda dzisiaj na lewej stronie lepiej niż na swojej normalnej. A, czy wygląda lepiej? Czyli w połowie się ze mną zgadzasz. Może to pomysł na niego. On zaczął w ogóle na prawej stronie chyba, czy się, czy się mylę? I później faktycznie przeszedł na lewą flankę. W każdym razie...
Ale
Proszę?
jeśli można, bo, bo cały czas obserwujemy czata i widzę, że wiele wciąż komentarzy pojawia się na temat Rabiot.
Bardzo proszę.
I słuchajcie, co by nie powiedzieć o Rabiot dzisiaj, nie trawię gościa, to już wszyscy wiedzą, ale trzeba uczciwie przyznać, tak mi się wydaje, że dzisiaj z piłką przy nodze wygląda dość nieźle i może was zaskoczę i może tak, tak mówią, przynajmniej czasami, ja się z tym nie zgadzam w każdym <laughs> razie.
Mhm. A ty jesteś, rozumiem, uczciwy człowiek, jeżeli uczciwie chcesz przyznać.
Jakby chcieć być uczciwym, to trzeba przyznać, że Rabiot dzisiaj z piłką przy nodze ok, ale czy to jest jakieś zaskoczenie?
Mhm. Ale bez?
Czy to jest jakieś zaskoczenie? Tak sam siebie pytam w tym momencie.
Mhm.
Nie, bo w momencie, bo wtedy, kiedy ja mam największe pretensje do Rabiot, on nie ma piłki przy nodze i to jest jego największa bolączka, mam wrażenie. I to jak on ociężale biega za piłką.
Ty byś się, ty byś się, ja, ja uważam, że ty byś się na polityka nadawał, bo nawet jeżeli coś gdzieś tam, nie to, że mi, mi absolutnie nie po drodze z polityką, ale nawet, nie, ulepione, ale generalnie, ale generalnie, nawet jeżeli coś by trzeba było pochwalić, to gdzieś tam znajdziesz tę łyżkę dziegciu, żeby wrzucić.
Jeszcze jak powiesz, której partii, to kończymy tego live.
Krzysiek, serdeczne dzięki, dwadzieścia pięć zeta, drogą piechotą nie chodzi. Czy Krzysiek to nie był ten gość, który ostatnio nam tu donatował i apelował o łapki?
Tak jest, tak jest, ten sam.
Dziękujemy serdecznie.
Krzysiek, to jakoś po, po wypłacie ostatnio widzę. Serdeczne dzięki, pozdrowienia.
Tak.
Oczywiście prosimy o łapkę w górę, jeżeli jesteście na, na YouTube. Daniel Zapas, Stanek pisze, Rabiot wygląda dzisiaj dobrze z piłką przy nodze, wyjątek potwierdza reguły. No i nazwisko Rabiot, nazwisko Buffona się po, powtarza. No to ja zapytam was o Sassuolo. Słuchajcie, mamy kibiców Sassuolo, przynajmniej jednego na czacie, więc pogadajmy o Sassuolo. Kto E, oprócz tego, że zawiózł was, was prawdopodobnie Domenico Berardi, czy jest ktoś, kto się wyróżnia w waszej opinii w ekipie Neroverdich?
Mnie Domenico Berardi nie zawiódł, ponieważ on w meczach z Juventusem zawsze, e, można powiedzieć, że zawodzi, albo przeważnie zawodzi. E, Raspadori i Obiang to są, to są moim zdaniem takie nazwiska w Sassuolo, które, które rzeczywiście da się oglądać i, i można pochwalić.
Ja z kolei zdecydowanie bym na pierwszym miejscu wymienił nazwisko Jeremy Bogi.
Pumeksie?
Bardzo podoba mi się ten piłkarz, bardzo przebojowy.
Czyli zgadzasz się z Davidem?
Nie, zgadzam się absolutnie, nie wszystko mu wychodzi, to fakt, ale przebojowości mu odmówić nie można i takiej lekkości w mijaniu, w mijaniu poszczególnych rywali. Zobaczcie, to jest mniej więcej zbliżona pozycja do Dejana Kulusevskiego.
Mhm.
Przepaść. Przepaść. Jeśli chodzi o atuty, które są potrzebne, by dobrze grać na skrzydle, to jest przepaść.
Jasne. Jasne, no trzeba to przyznać, zresztą Boga nie pierwszy raz się dobrze pokazuje w ekipie Sassuolo. Piszecie, że to Sassuolo trochę jak z meczu z Interem. Marcin Sobieraj <laughs> apeluje, no ty, ty Marcin już jesteś w fotelu, e, siedzisz jak pan, e, Marcin jest kibicem Interu. E, w związku z tym Inter ile? dwa zero czy, czy jak tam teraz się to, to, ta sprawa przedstawia?
Ostatnio jak patrzyłem, to było dwa zero. <clears throat> Ale może więcej.
E, dwa jeden, dwa jeden, słuchajcie. O proszę, dwa jeden strzelił Mkhitaryan
dwa jeden. A, Miki, tak, tak, Miki strzelił.
A więc Juventus ma szansę w sobotę jak dwa jeden, bo jak dwa zero to nie, ale jak dwa jeden to...
w trzydziestej pierwszej. dwa jeden to już złapiemy, złapiemy za gardło, słuchajcie. E, przewidywania na drugą połowę, panowie, bo pewnie za... No nie, jeszcze mamy chwilkę, także możemy sobie na spokojnie jeszcze porozmawiać. E, piszecie o e, Traore, Maroch pisze, że Berardi przeciwko Juve zazwyczaj nie gra. E, Krzysztof Janus pisze, ten pressing w cudzysłowie Juve jest piękny. No tak, mówiliśmy, że ten pressing to w zasadzie hmm, trudno powiedzieć, gdzie on jest.
Lolo pyta, panowie, czemu nie macie koszulek Juve na sobie? Proszę bardzo tłumaczyć się. Zaczynamy od pana Marcina.
Po, ode mnie. Wiecie co, ja były, by, <laughs> były, były live'y, gdzie ubierałem się w
Dziękujemy bardzo, Filip.
Jak nie mam?
koszulkę Juventusu.
Zobacz, czekaj, tu. <laughs> Black and white, co to?
Black and white, black and white. Ja dzisiaj jestem bardziej włoski, słuchajcie.
Powinniście podziękować, nie wiem jak Filipowi, ale na pewno mnie i Marcinowi, bo to już jest sprawdzone, słuchajcie, kiedy zakładamy koszulki Juventusu, a Marcin zwłaszcza tę wyjazdową, wyjazdową ze, z takim oczojebnym, przepraszam za wyrażenie, jeepem, to wtedy Juventus jak w banku przegrywa, także
Owszem. Czy ja mam taką jedną? Ja mam taką jedną. Tak jest, ja mam taką... No właśnie, nowy T J pyta Ronaldo setka, czy Dybala też coś ukuje, póki jest na boisku, z uwagi na to, że Argentyńczyk też z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma bramkami na, na koncie. Panowie, przewidywania? Czy Morata zejdzie i Piotrek będzie w stresie? Piotrek, chwila.
Myślę, że, znaczy inaczej, no pewnie, pewnie Dybala nie dogra całego meczu, tak mi się wydaje, i Morata gdzieś tam wejdzie, czy strzeli, wątpię, może ze spalonego. Przewidywania, może być równie dobrze dwa do dwóch, jak i trzy do jednego dla Juventusu.
Pumeksie?
serio? I to wcale nie będzie wynik y, przekornie postawiony, ale myślę, że będzie dwa dwa. dwa dwa albo trzy dwa w którąś ze stron, jeszcze nie wiem w którą.
E, dobrze. Tomek Jabłoński, pilnuj się tam z tym na, na czacie. E, Dybala sprawia, że gramy w dziesiątkę, Marcin Koks-Turyński. E, jak wasze przewidywania? jeden do siedmiu. Kto to jeden do siedmiu? Gdzieś tu mi mignął ten e, komentarz. E, W porządku, dziś gra dzisiaj na zero.
Krzysiek Durkan, tak.
Okej, trzy do dwóch Juve, Piotrek Sałek. No zobaczymy. Powoli już wychodzą na boisko. Morata się rozgrzewał, w związku z tym pewnie... Mm, <laughs> następny Łukasz Michalski. Panowie, kurczę. Pewnie... Pewnie zmieni. Zobaczymy, w której minucie. No dobra, to przewidywania. Piotr Juventus stawia tak jak Pumek, czyli dwa dwa, Piotrek Jurczyk trzy dwa, Łukasz Chatka to nawet nie pytam, widziałem. E, Tomek Szymaniak kontra, czyli dwa do ośmiu, ale rozumiem, że dla Juventusu, więc panowie się zgadzają. E, Kamil nas uwielbia, my ciebie też uwielbiamy. E, Żaden Szczęsny, żaden Donna, tata Gigio <laughs> ich pokona. Piotrek Sałek już tam jedzie z bitami tłustymi. trzy zero Michał Kacprzyk, Marcin Koks-Turyński dwa zero zostaje, cztery jeden nowe T J. Dam, dam, dam trzy do dwóch dla Sassuolo i słusznie, skoro kibicujesz Sassuolo, musisz w nich wierzyć. Panowie, no to ja mówię dwa do jednego dla Juventusu, a nie, dwa już jest Juventus. No to mówię trzy do dwóch dla Juventusu. Mimo wszystko Juventus wygra, aczkolwiek, um, aczkolwiek zobaczymy jak. Um, czyli co, widzimy się po końcowym gwizdku, rozmawiamy na gorąco, zapraszamy was serdecznie, porozmawiamy o tym też co jutro, bo oczywiście, jak pewnie pamiętacie, jutro wracamy do was i to dokładnie w takim składzie. Panowie, jakieś słowo na drugą połowę?
Bawmy się dobrze, niech to będzie dobry mecz. Ciekawy.
Ale już nie, ale już nie Rabiot, tak? <laughs>
Eee, niech pogra jeszcze, co tam na koniec, niech się cieszy.
Dobrze, dobrze. Niech tak będzie w takim razie. Panowie, do zobaczenia. Amici Sportivi, ci vediamo presto. Ciao.
Ci vediamo.